Yo, z tej strony tutaj dziś jesteśmy na C S G O Skinsie, na którym jak widzimy mamy osiem tysięcy siedemset pięćdziesiąt sześć złotych w balansie. Oczywiście, pisząc cokolwiek w komentarzu, dostaniesz skina. No jak widzicie, dwa skiny już wysłałem, dwie osoby ostatnio napisały, więc zostały dwie. Trading w, w opisie kanału. Oprócz tego z kodzikiem tutaj dziesięć procent bonusu, darmowe dwa złote dziesięć groszy. Metod płatności jest dużo, bliki karty, przelewy, skiny, krypto, wszystko, czego dusza zapragnie. A doładowując dychę z moim kodzikiem two high do wygrania Huntsman Knife Night, Falchion Knife Black Laminate. Jak widzicie, naprawdę niezłe nagrody, dwie kosy do wygrania. osiem czterdzieści tylko Falchion, ale no czym więcej doładujecie, tym większe szanse na wygraną. I oczywiście wtedy macie szansę na wygranie, wtedy... No, obu kos, jak doładujecie za dychę, przynajmniej za dychę. Dobra, tyle gadania, musimy coś przyszpuncić, coś otworzyć, whole case. Ja chcę tego hola w końcu, holy moly guacamole. No hot hole charm, ile można tego dostawać? Za każdym razem, za każdym razem dostaję tego hot hole charm. Oh no, hole pin. Oczywiście, można wymienić po takiej stracie, no nie mogę nic więcej powiedzieć niż Exchanger wymienić to na jeden skin. Ale można też wymienić na więcej skinów, mm, tyle ile wam starczy tam balansu, dwadzieścia skinów można wymienić na jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, no opcji jest dużo oczywiście, e, ale w case battlach sobie teraz coś tutaj przeszukajmy, przeszukajmy, wejdźmy w to. Trzy osoby, Goofy sześć sześć sześć, Zakolakos Rex, trzy skrzynki, dwieście trzydzieści sześć złotych. No nie mamy najdroższego, a, to jest underdog, to jest underdog. No zapomniałem o tym. Chciałem mówić, że nie mamy najlepszego dropu, ale, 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 ale... Right there, right now, we are winning it. trzysta pięćdziesiąt osiem. Spoko. Oprócz tego tokeny. Tokeny można wymienić sobie w sklepie Bitwy Skrzynek na przeróżne nagrody. Jak widzicie, mam dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy. Już ten Monster Mashup mógłby lecieć do nas. Są droższe nagrody. No, dziwne, że kosy nie ma, ale często są kosy. No właściwie wszystko. A jak jeżeli nie ma czegoś, co chcecie, możecie wymienić na to, na co was stać, a później w Exchangerze to podmienić, robić taką podmiankę. E, stwórzmy swoją bitwę. Cena malejąco. Right. Luxurious Case, Royal Case i Scarlet Case. dwa sto! Ile? Shard Mode. <laughs> E, dwie osoby w takim razie w Shard Mode. E, to jest fajne w C S G O Skinsie. Zawsze ktoś tu, ktoś tu gra. Gorzej jak wam wywali bitwę na sam dół. No ale zawsze ktoś tu gra, zawsze ktoś dołączy. Cały czas te bitwy się zmieniają, jak widzicie. Nawet taka droga. To jest kwestia dziesięciu minut, żeby ktoś wam dołączył i gracie z prawdziwym człowiekiem. A jeżeli nie chcecie czekać, wrzucacie bota i też macie opcję zagrania, też macie opcję rywalizacji. No jak na razie nie mamy lepszego dropu, ale nic straconego. Są dwie droższe skrzynki, z których musimy wyciągnąć coś lepszego. Błagam cię, C S G O Skins, jeszcze jedna. Co tu mamy? Skeleton. Right. Sexy, sexy, sexy. dwa tysiące sto osiem złotych. No dobra, to nie takie sexy, bo osiem złotych profitu.
Ale no było blisko, było blisko. Holding Down Case w Jesterze. Trzy osoby, tysiąc osiemset złotych, to dropnie mniej, ten wygrywa. Więc życzę powodzenia moim przeciwnikom, żeby dropnęli jak najwięcej. Ten Holding Down fajnie jakby komuś dropnął, żeby mógł go sobie zgarnąć. No nie o to mi chodzi, dajcie komuś cokolwiek, cokolwiek, cokolwiek. Błagam cię, C S G O Skins. Tyle szans na taką naklejkę i nie dasz nikomu? No ty nic poniu, okej. <laughs> Wygrywam, ale co wygrywam? Wygrywam grosze. No i co? Grosze trafiają do mojego ekwipunka. Płacąc tysiąc siedemset, dwie stówy zwrotu, no to nie jest, nie jest to idealna sytuacja. Uuu, dwadzieścia... Nie, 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 dwadzieścia skrzynek to nie, nie spojrzałem. No to też mnie nie stać. <laughs> I dobrze, bo bym kliknął jak debil i przegrał pewnie, znając mnie. Ale... A, dobra, jeszcze wbiłem tutaj dwanaście sześćdziesiąt dwie skrzynki, no to wszystko w sumie jedno, czy wygramy, czy przegramy. dwanaście sześćdziesiąt to nie jest aż tak duży pieniądz, żeby lamentować. Ale może, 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 może pojadę, może nie wygrywam. <laughs> eee, no to za siódemkę też nie, ale to... To głupota, głupota, no ale co, co trzeba podjąć ryzyko, trzeba podjąć jesterek. Paracorda tu można wygrać, dwa tysiące pięćdziesiąt pięć, siedem skrzynek, fajnie jakby coś mi dropnęło. Są to skrzynki eventowe, z których dostajemy tokeny i mam nadzieję, że się na Gold Tooth, Gold Tooth, Gold Tooth. No kosztowało to dwa tysiące pięćdziesiąt pięć, więc y, musimy jeszcze więcej wyciągnąć. Ale dostajemy też tokeny eventowe, które można później wymieniać na nagrodę. No, dajcie mi jakąś kosę. Błagam, C S G O Skins, koska. Znowu ten Gold Tooth. Mamy równy procent i cały czas dostajemy to samo. A gdzie kosa? Gdzie kosa? C S G O Skins. Ale gra... Jeszcze mu oddało, ale mnie ograbiło. Ja mam tego dość. Dostaliśmy tokeny. Dzisiaj potężna strata, potężna. Tokeny można sobie wymienić w Królu Wzgórz na miejsce w rankingu. W Uszczel skina można strzelać do targetu i dostać skina przepięknego. Dobrze trafiłem. I jeszcze w handlarzu bronią wymienić tokeny na skina. No o to tu chodzi. Oczywiście z kodzikiem, two high, wpłacając dychę do wygrania Huntsman Knife Night, Falchion Knife Black Laminat. I oprócz tego zapraszam do komentowania. Komentując dostaniesz coś. Do następnego. Yo!